Czyś ty zwariował? W takim stanie ma kierować?
No to co? U nas policja nie łapie.
Ale nie o to chodzi, bo zabija nas.
Za kierownicą to nie ten sam człowiek. Rysiu, Rysiu, słuchaj. Andrzej mówi. Andrzej, szwagier, ja ci brat. Teraz będziesz kierował auto. Siadajcie.
Co powiedział?
Że automatyczna skrzynia biegów.
No to jedziemy do P G R.
Crazy, crazy, crazy is my life. Crazy, crazy, crazy is my life. Crazy, crazy, crazy is my life. Crazy, crazy, crazy is my life.